Obrazek tutaj. Stary statek. Stary statek, taki statek porzucony, ale może będzie remontowany. Taki statek, który coś przeżył, ale może rzeczywiście ten statek jeszcze czegoś w życiu doświadczy. Tak się zastanawiam, czy zastanawiałem się, czy zabierać głos w sprawie Przemka Babiarza, ale jestem częścią tej społecznej części, która interesuje się sportem. <clears throat> To jest Prawda Futbolu, ale <clears throat> nie tylko futbol mnie interesuje. Interesuje mnie w ogóle coś takiego jak sport w sensie szerszym. Też interesują mnie od dziecka Igrzyska Olimpijskie, czy letnie, czy zimowe. I muszę wam powiedzieć, że zawsze oglądałem ceremonię otwarcia. Na Platformie X w dniu ceremonii otwarcia napisałem taki wpis, że zachęcam do śledzenia, że będę śledził, że to jest bardzo ciekawe, na jakiej zasadzie to się odbywa, na zasadzie nadzwyczajnej, bo trzeba powiedzieć, że 33. Igrzyska Olimpijskie wyróżniają się na tle poprzednich igrzysk, jeśli chodzi o ceremonię otwarcia na rzece, na Sekwanie. To jest coś niebywałego, to się nigdy wcześniej nie zdarzało w historii Igrzysk Olimpijskich. Natomiast muszę wam powiedzieć, że ta ceremonia, ona wzbudziła bardzo różne komentarze i widzimy, że dzisiaj nawet organizatorzy przepraszają. W niedzielę przepraszają i w niedzielę przepraszają i jakby uznają, że w niedzielę przepraszają i uznają, że jeśli naruszyli czyjeś uczucia, w szczególności uczucia religijne, to rzeczywiście nie powinno się to zdarzyć, bo nie temu miało służyć ta ceremonia otwarcia. Ja sam odczekałem całe 4 godziny, żeby skomentować ceremonię otwarcia i na Platformie X ją skomentowałem w sposób mniej więcej następujący. <clears throat> Podobała mi się ten obrazek Władka Kozakiewicza. Słuchajcie, to jest obrazek mojego dzieciństwa, mojej młodości. Ten gest Kozakiewicza, ten skok, który dał złoty medal olimpijski w Moskwie w 1980 roku. Niesamowita, niewyobrażalna sprawa. Naprawdę po prostu piękna historia polskiego sportu i Polski. I ten Władek Kozakiewicz, zobaczcie, są wybitne postacie sportu. Carl Lewis, prawda? Nadia Comaneci, naprawdę no giganci, Paavo Nurmi, no absolutnie giganci. Wśród tych gigantów jest Władek Kozakiewicz.
który skacze i pokazuje ten gest Sowietom, którzy, wiecie, dlaczego ten gest był? Bo gwizdali na niego, bo szydzili, bo rywalizował z przedstawicielem Związku Sowieckiego. Mówi się o tym, że specjalnie otwierano bramy stadionu, żeby był powietrze, dodawało jakby możliwości temu, który startował przeciwko Władkowi Kozakiewiczowi. A tymczasem Władek skoczył, wygrał i zdobył złoty medal olimpijski, bijąc rekord świata 5,72. Słuchajcie, ja nie jestem specjalistą lekkiej atletyki, więc mówię to z głowy, czyli z niczego, jakby powiedział Tomasz Hajto. <clears throat> Znaczy on mówi, że ja sprawdzam w telefonie, ale niektórych rzeczy nie sprawdzam. Dzisiaj nie sprawdzałem, więc nie jestem pewien tego wyniku Władka Kozakiewicza, jeśli chodzi o skok o tyczce. Ale kojarzy mi się 5,72. No to takie skojarzenie plus to skojarzenie mocy tego skoku. I organizatorzy to pokazali. Ta ceremonia otwarcia, ona od momentu przejęcia znicza olimpijskiego przez Zinedina Zidana zaczyna mieć ten wymiar, który jest mi bliski, prawda? Ten wymiar, który charakteryzował wiele otwarć, który pozwolił tak fantastycznie komentować te otwarcia Włodzimierzowi Szaranowiczowi. Co by powiedział Włodzimierz Szaranowicz na otwarcie tych 33. igrzysk? Jest attaché przy polskiej ekipie, rozumiem, telewizyjnej. Natomiast wiemy, że ma problemy ze zdrowiem. Od 2019 roku nie pracował. Od wielu lat po raz pierwszy w Centrum Olimpijskim przed tymi igrzyskami pojawił się przed mikrofonem, występując bardzo krótko. Nie chcę mówić, co by powiedział, jakby skomentował. Komentował zawsze wybitnie, komentował fenomenalnie, komentował z natchnieniem, komentował z erudycją, która jest wymagana w takich transmisjach. Muszę powiedzieć, że taka transmisja, ja nie słuchałem TVP, bo jestem w Hiszpanii i tutaj sygnał TVP został zablokowany, mimo że to był sygnał w platformie Kanał Plus, więc byłem zdziwiony, bo Kanał Plus nie ma geoblokady, ale akurat transmisja TVP miała geoblokadę. Oglądałem to w hiszpańskiej telewizji, ale włączyłem komentarz w Eurosporcie. <clears throat> Nie chcę krytykować kolegów komentatorów, bo jest to bardzo trudne zadanie i ja na pewno zrobiłbym to troszeczkę inaczej. Każdy kraj, gdybym wiedział, że komentuję coś takiego, każdy kraj bym przeanalizował. Popatrzyłbym każdy kraj w sensie geograficznym, w sensie liczby ludności, w sensie jakby sportu. Czasami ta liczba medali, ona się pojawiała w tym komentarzu. Natomiast oczywiście ten komentarz w Eurosporcie nie wzbudził emocji. Ten komentarz w TVP Sport Przemysława Babiarza wzbudził wielkie emocje. Zanim przejdę do 5,78, Bogdan Cisak przypomina. 5,78. 5,78. To teraz jeszcze bardziej mi się to wryje teraz w pamięć. Nie 5,72, 5,78. Słuchajcie, ten skok Władka Kozakiewicza. Ale zobaczcie, organizatorzy wybrali, ci, którzy wybierali te obrazki, wybrali ten obrazek Władka Kozakiewicza. Coś nieprawdopodobnego. Natomiast zobaczcie, od tego momentu Zidane, Rafa Nadal, to jest fenomenalne, jak przekazuje mu Zidane ten płomień olimpijski i Rafa Nadal podąża do tej łodzi, która zaskakuje, bo wydawało się, że ten ogień olimpijski zostanie odpalony na wieży Eiffla, tymczasem gdzieś tam w okolice Luwru zostaje zwrócony. W tej łodzi płynie Nadia Comaneci, Carl Lewis, później jest słynna francuska tenisistka Amélie Mauresmo. To ma magię, to ma przesłanie, to ma moc. Ta wycieczka przez Paryż też, ona też ma moc. Natomiast te występy artystyczne, zobaczcie, dzisiaj organizatorzy przepraszają za występy artystyczne, które były przy okazji, za ten pomysł, który był i nawiązywał do ostatniej wieczerzy, co przyznał reżyser tego spektaklu. Jakże to jest niepotrzebne. Tak sobie myślałem, taki wpis na X-ie zaraz po tej ceremonii otwarcia popełniłem, że Polska kojarzy się z wyjściem z komuny i z taką ambicją naszą, którą symbolem gdzieś jest Władek Kozakiewicz. Walki o lepszy los. Francja. Co to jest za historia? Słuchajcie, Francja, ja nie jestem frankofilem, ale siłą rzeczy, słuchajcie, no słowa naszego hymnu nawiązują do Francji, do Napoleona Bonaparte. Dał nam przykład Bonaparte. Studiowałem prawo, więc kodeks Napoleona, no coś niesamowitego. Wiadomo, że nie Napoleon go pisał, a wybitni wówczas prawnicy tamtej ery, tamtej epoki. Natomiast ci prawnicy no, jakby trafili w sedno. Ten kodeks Napoleona w wielu wymiarach do dzisiaj się nie zestarzał, a powstał na początku XIX wieku. Francja, jej kultura, jej wolność, równość, braterstwo, to hasło rewolucji francuskiej, ale też jakby tej walki o to, żeby... Dlaczego Polacy umieścili Napoleona w swoim hymnie? Bo wiązali z Francją nadzieję. My często wiązaliśmy z Francją nadzieję. Często były to płonne nadzieje, prawda? Księstwo Warszawskie nie przetrwało później, jak Rosjanie pobili Napoleona.
Pierwsza wojna światowa, gdzieś tam może w jakimś stopniu Francuzi nam pomogli odzyskać niepodległość, ale druga wojna światowa to już wielki zawód. Okej, słuchajcie, każdy ma swoją interpretację historii, natomiast Francja ma za sobą wielką historię 1200 lat. Taką historię Karola Wielkiego, prawda, aż do Napoleona Bonaparte, aż do takiej postaci jak Charles de Gaulle, który pokazał, że nie trzeba się układać z Niemcami w czasie drugiej wojny światowej, jak marszałek Pétain, bohater pierwszej wojny światowej, który w imię jakby oportunizmu ułożył się z hitlerowskimi Niemcami w czasie drugiej wojny światowej. To de Gaulle pokazał, że może być wolna Francja i wolni Francuzi. Wydali wielkich w tym sporcie. Nie tylko jeśli chodzi o jakby sportowców, trenerów, prawda? Bo są wielką nacją w sporcie, ale przecież to Francuzi tworzyli współczesny sport. Pierre de Coubertin, a więc ten, który sformułował współczesne Igrzyska Olimpijskie. To był koniec XIX wieku, o ile ja dobrze pamiętam, 1892 rok i pierwsze igrzyska były w Grecji w 1896 roku. Później one też trafiały do Paryża. Baron de Coubertin, on też był postacią cokolwiek kontrowersyjną przez pewne poglądy. Wymyślił te koła olimpijskie. To nieprawdopodobne jest. Wymyślił współczesny olimpizm i wymyślił jeszcze symbolikę tego olimpizmu. Natomiast jemu się na przykład podobały igrzyska Hitlera. On już wtedy nie był szefem Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego. Przestał być szefem w 1925 roku, mając też określony pogląd na kobiety w sporcie. I tak bardzo się różnił już wtedy ze współczesnymi, jeśli chodzi o kobiety w sporcie, Pierre de Coubertin. A więc dziś Francja nie chce go w panteonie chwały. Nie chce go w panteonie chwały. Docenia de Coubertina, ale nie chce go w panteonie chwały. On umiera w 1937 roku, rok po tych igrzyskach w Berlinie, które kojarzą się z nazistowskimi Niemcami, tym imperializmem wtedy niemieckim. Niemcy też potrafili zawłaszczyć igrzyska na swoje polityczne potrzeby. Hitler w ogóle zapraszał Coubertina do Niemiec. Pociąg miał być podstawiony, w którym on by podróżował, ale w ostatniej chwili on zrezygnował z tego i nie pojechał na te igrzyska, aczkolwiek z tego, co pamiętam, gdzieś czytałem, że dziękował Hitlerowi za organizację tych igrzysk w Berlinie.
Te igrzyska, one wzbudzały wielkie emocje w tym świecie później podzielonym po drugiej wojnie światowej, prawda? W tym świecie wolnym i komunistycznym, prawda? W komunistycznym świecie sport też odgrywał wielką rolę, żeby się pokazać na tle kapitalistów i wolnego świata, który był postrzegany jako wujek samo zło. Na tej zasadzie też czasami dochodziło do bojkotu igrzysk. Rosjanie interweniują w Afganistanie, Amerykanie i niektóre kraje Europy Zachodniej bojkotują igrzyska w Moskwie w 80 roku. Zemsta Sowietów jest taka, że jest bojkot igrzysk w Los Angeles w 84 roku, w którym niestety my Polacy też uczestniczymy. Rumuni nie przyłączają się do tego, ale Jaruzel wtedy ówczesny jakby dyktator PRL-owski przyłącza się do tej decyzji z Moskwy o bojkocie Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles. 42 lata pracował w TVP Włodzimierz Szaranowicz. Nie komentował tych igrzysk w Los Angeles, ale komentował wcześniejsze i wszystkie późniejsze. Włodzimierz Szaranowicz to jest postać, o której mówiłem, odszedł z TVP chorując w 2019 roku. W 2021 rozgrywane są Igrzyska Olimpijskie w Tokio i wówczas niesamowicie pozdrawia Włodzimierza Szaranowicza w czasie konkurencji olimpijskich, w czasie konkurencji lekkoatletycznych, które ich połączyły, bo oni komentowali właśnie konkurencje lekkoatletyczne Włodzimierz Szaranowicz i Przemysław Babiarz. On pozdrawia Włodzimierza Szaranowicza i niesie się to przez Polskę. Są legendarne postacie. Absolutnie jest legendą Szaranowicz. Myślę, że dzisiaj przez to, ile imprez skomentował, z jaką pasją skomentował też, no, jeśli nie jest legendą, to jest bardzo znaczącym, by nie powiedzieć wręcz wybitnym dziennikarzem, szczególnie jeśli chodzi o lekką atletykę, Przemysław Babiarz. Powierzony jest mu komentarz ceremonii otwarcia. 4 godziny. I oczywiście, że taki komentator staje przed wyzwaniem, tak? Imagine utwór Johna Lennona, on wzbudza emocje, ale raczej, słuchajcie, ja nie mam takiej konotacji komunistycznej w stosunku do tego utworu. On mi się kojarzy z lepszym światem, natomiast nie z komunizmem. Ja akurat w komunizmie, tak jak Przemek zresztą, starszy ode mnie, 63, ja jestem 70, żyliśmy w tym komunizmie realnym, tak? Mieszkałem w Złotoryi, w Legnicy stacjonowała Północna grupa wojsk sowieckich. Więcej było Rosjan niż Polaków w Legnicy. Wszędzie czerwone gwiazdy i rosyjskie czołgi, tak? Samoloty, rakiety, pewnie broń atomowa w pobliżu. Żyliśmy w podzielonym świecie, prawda? Dla mnie, chłopaka z tamtych terenów, jak okazało się, że prezydent Wałęsa z Jelcynem ogłaszają, że wojska rosyjskie opuszczają Polskę, to było coś niesamowitego, bo ja te wojska rosyjskie widziałem, no może nie codziennie, ale raz w tygodniu, jak jechałem do Legnicy po gazety, po magazyny, bo tam był Empik w Legnicy, widziałem te rosyjskie wojska. To były wojska de facto okupacyjne, jeśli chodzi o Rzeczpospolitą, tak? Jakkolwiek ona by była, miała tą postać PRL-u wtedy. A więc słuchajcie, no to jest tak, że jak ogłoszono, że sowiecki żołnierz za chwilę opuści polską ziemię, to trwało tam ileś tam miesięcy, ale w końcu opuścili polską ziemię, to była wielka radość, bo okazało się, że możemy żyć w innym świecie, w świecie wolności, demokracji. Możemy się pokłócić, możemy się pospierać, możemy wybierać taką partię, możemy inną, a niekoniecznie PZPR musimy wybierać. Cenzura. Słuchajcie, dla mnie chłopaka ze Złotoryi, który lubił czytać i jako nastolatek, jako uczeń liceum ogólnokształcącego w Złotoryi czytałem Tygodnik Powszechny. Naprawdę, no, szło się do kiosku, czytało się Piłkę Nożną, Przegląd Sportowy, Tempo Sport, ale też inne pisma, Polityka Rakowskiego też czytałem, ale Tygodnik Powszechny też. Ja czytałem dla Kisiela, bo chciałem się nauczyć tak pisać, jak on pisał. Te felietony na ostatniej stronie Tygodnika Powszechnego to były taki wymiar artyzmu, jeśli chodzi o pisanie, prawda? Stefan Kisielewski w ogóle fantastycznie argumentował. Ja zawsze lubię w narracji argumentację. Jak nie ma argumentacji, to mnie taka narracja nie interesuje. Interesuje mnie narracja z argumentacją. I Kisielewski, jak już argumentował, to naprawdę, no, nie chodziło o to, jak to pisał często, żeby herbata była słodsza od mieszania. Trzeba było ją rzeczywiście cukrem posłodzić. Kisiel pisał niesamowicie i cenzura oczywiście go tam strofowała, więc wycinała mu te fragmenty tych jego felietonów czy tekstów. No ja zawsze czytałem i teksty, i felietony. Felieton był zawsze w Tygodniku Powszechnym. I teraz tak, można było dostrzec te ingerencje cenzury, nawet jakby nie były oznaczane, bo urywali w pół zdania, cięli, cięli, wiecie jak to jest. Jest jakaś myśl i nagle takie dziwne cięcie, <laughs> później akapit się zaczyna, w ogóle inny wątek. No przecięli mu tekst i nawet młody chłopak, nastolatek, 17-18-latek wiedział, że tam była ingerencja cenzury. No i później, słuchajcie, wprowadzono chyba w 88, Albo tak mi się wydaje, że w 88 wprowadzono zaznaczenia tej cenzury. Więc było zgodnie tam z ustawą, la, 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 la. Rzeczywiście było cięcie i było wiadomo, że tutaj brakuje jakiegoś zdania, jakiegoś akapitu, jakiegoś słowa czasami. Cenzurowali poszczególne słowa cenzorzy z Mysiej w Warszawie, no ale pewnie cenzorzy byli w całej Polsce, więc Mysia była takim symbolem cenzury. Ta siedziba w Warszawie jakby cenzorów. I teraz tak, cenzurowali, weszliśmy w demokrację, prawda? W kapitalizm. Możemy się tu godzić, dzielić. Niestety za często się dzielimy. Natomiast wydaje mi się, że w kontekście startu Polaków na igrzyskach powinniśmy się połączyć. Ktoś powierzył komentowanie jakby imprezy otwarcia Przemysławowi Babiarzowi. I Przemysław Babiarz interpretuje utwór Johna Lennona. Ja powiem tak, lubię poezję, czasami poczytuję. Muzyka to nie jest moja specjalité de la maison, mojej żony może tak, Kasieńki, natomiast moja nie. Czasami patrzę, co dany utwór zawiera, jak się toczy, czasami się uśmiechnę na melodię, czasami na słowa. Ten utwór jest takim wszechświatowym jakimś symbolem. Kiedyś pewnie pacyfizmu, dzisiaj może takiego lepszego świata. Sam John Lennon kiedyś udzielił wywiadu, w którym mówił, że rzeczywiście nawiązuje gdzieś do komunizmu, no ale pewnie nie postrzegał tego jako realnego komunizmu. To ja żyłem w realnym komunizmie i moi rówieśnicy, starsi ludzie, nasi rodzice, prawda? To Przemek Babiarz żył w tym realnym komunizmie. Kuba Kwiatkowski jest chyba trochę młodszy, więc pewnie tego może realnego komunizmu nie pamięta. Natomiast potrafiliśmy wyjść z tego realnego komunizmu po to, żeby komentator, bo co może komentator? Zadaję takie pytanie w tytule tego, tutaj na tle tej barki takiej, która płynie przez morza i oceany świata, tak? Na tej barce. Barka jest w ogóle symbolem też w religii chrześcijańskiej, prawda? Więc zabieramy pewne emocje, prawda, też ze sobą. Te emocje nam towarzyszą w czasie ceremonii otwarcia. Przemek Babiarz interpretuje ten utwór tak jak John Lennon, tak? Ja go tak nie interpretuję, bo mówię, że piosenki i utwory muzyczne można interpretować trochę inaczej. Ja nie interpretuję tego utworu jako realnego komunizmu, może bardziej jako wymiar lepszego świata kiedyś, tak? No ale on sobie tak interpretuje, mówi to zdanie, że to jest świat bez tego, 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 bez religii, tam bez państw, bez czegoś jeszcze i to Tak symbol komunizmu, niestety, prawda? No i to mówi Lennon w którymś tam wywiadzie, przyznaje, że pod wpływem Yoko Ono, swojej partnerki, w 1971 roku napisał ten utwór, że w ogóle nie przyznawał się, że ona aż taki miała wpływ, bo wtedy jeszcze uważał, że to chwała dla mężczyzny, że on jest podpisany pod utworem, ale później przyznawał, że w dużym stopniu pod wpływem Yoko Ono ten utwór powstał, więc ten utwór jakby no, światową furorę zrobił wtedy w latach 70. i do dzisiaj jest wykonywany choćby na ceremonii otwarcia. Odnosi się do tego Przemysław Babiarz. Co może komentator? Powinien zainteresować, zainspirować i powinien skomentować. Może skomentować. Może skomentować w imię tego, jak myśli. Nie powinien dzielić, natomiast jeśli ktoś to odebrał tak, siak, owak, no powiedział, co powiedział, tak? Ma taką wrażliwość, a nie inną. Powiedział to, natomiast jeśli dzień później jest zawieszony i telewizja w głównym programie informacyjnym wydaje oświadczenie, że to skandaliczny komentarz, ale nie przywołuje treści dokładnie czego, ale skandaliczny i że zostaje zawieszony do końca igrzysk, no to we mnie się gotuje. Słuchajcie, to we mnie się gotuje, to dlatego ten filmik nagrywam na Prawdzie Futbolu, żeby podzielić się z wami moimi emocjami, bo ja tego nie rozumiem. Słuchajcie, można zawsze wyjaśnić tą sprawę. Można porozmawiać z komentatorem. Komentator ma prawo w 4-godzinnej transmisji powiedzieć, no nie setki, może nawet tysiące rzeczy, setki różnych rzeczy. Tam jest ile krajów, ile nawiązań, ile alegorii, ile konkretów, ile liczb, ile interpretacji. No to nie jest tak, że komentator nie może skomentować utworu muzycznego, tak? Na zasadzie, do której jest przekonany. Ja bym w ogóle być może nie zabrał głosu w sprawie akurat utworu Johna Lennona, bo może w innej sprawie bym zabrał głos, prawda? Natomiast w sprawie tego utworu bym może nie zabrał głosu. Zabrał głos, ale wydaje mi się, że to jest jakieś nieporozumienie, że ktoś pójdzie po rozum do głowy i przywróci Przemka Babiarza. Naprawdę taka jest moja prawda na dzisiaj. Jeśli się zgadzacie, zalajkujcie. Słuchajcie, taka jest prawda, że go przywróci gościa, który najlepiej komentuje lekką atletykę w Polsce, że on usiądzie na tym stanowisku komentatorskim i to skomentuje na Igrzyskach Olimpijskich. Komentował od Barcelony poczynając w 1992 roku. Jest gdzieś uczniem, można powiedzieć, w jakimś stopniu Włodka Szaranowicza.
I nawiązuje do tego Szaranowicza. Ja nie chcę mówić, jakby skomentował to wszystko, bo komentował fenomenalnie Szaranowicz. Szaranowicz miał tą jeszcze poezję komentowania takiej imprezy, taką empatię w tym wszystkim, tak niosło go to wszystko. Widać nieprawdopodobną erudycję tego gościa z Czarnogóry, który jest obywatelem Rzeczpospolitej, kocha Polskę. Widać, kocha Polskę, kocha sport, kocha olimpizm. Ale nie odmawiajmy tego Przemkowi Babiarzowi. Naprawdę, wydaje mi się, że to jest bez sensu ta decyzja i wypada pójść chyba po rozum do głowy i rzeczywiście przywrócić Przemka Babiarza. Nie robić sprawy z niczego, z tego, co powiedział komentator. Co powiedział komentator. Komentator ma prawo skomentować trenera, piłkarza, działacza. Proszę bardzo. Tak samo zachowanie, nie wiem, prezesa PKOl-u, czy kogoś innego, czy prezydenta Rzeczpospolitej, czy premiera, czy ministra sportu. Ma prawo, komentator ma prawo. Nawet jeśli oczywiście pracuje w telewizji publicznej. Słuchajcie, no nie dajmy się zwariować telewizji publicznej. No to telewizja publiczna tym bardziej powinna być na jakichś zasadach, a nie na tym, że gość jest zawieszony i następnego dnia w głównym programie informacyjnym mówi się, że skandalicznie komentował. No co skandalicznie komentował? No słuchajcie, ludzie, <laughs> ja po prostu nie mogę uwierzyć w pewne rzeczy. Nie chcę się tutaj nakręcać, bo nie po to jest to ten live. Chciałem w tym live'ie przekazać emocje człowieka, który też wiele razy komentował w życiu i wiele razy będzie komentował. I komentator wzbudza emocje, tak? Komentowałem mundiale, komentowałem euro, komentowałem mecze polskich drużyn w europejskich pucharach. Nie wiem, występowałem w czasie gali mistrzów sportu. Człowiek zabiera głos, jednemu się podoba, drugiemu nie. Widzę, jakie emocje wzbudził niemiecki komentator ARD, bardzo doświadczony, Bartels się chyba nazywa, który musiał się tłumaczyć z tego, ile razy powiedział, że zła pogoda była w Paryżu. No, mówi, dwa razy przesadziłem, dwa razy powiedziałem za dużo, no, a powiedział tam chyba z 10 <laughs> razy, że to pogoda była zła. No pogoda była jaka była, no. Czy musiał się tyle razy odnosić do pogody? Nie, wydaje mi się, że w czasie takiej transmisji, otwarcia czy zamknięcia igrzysk, trzeba czegoś więcej niż mówienia o pogodzie. Trzeba też interpretacji. Miał tą interpretację Włodzimierz Szaranowicz. Był wielki w tej interpretacji. I to może komentator interpretować też rzeczywistość. Czasami za nas, którzy możemy być pogubieni wśród nazwisk, prawda? Kto przejmuje znicz olimpijski, nie musimy kojarzyć.
Czego symbolem jest? Tego mi zabrakło w tej ceremonii otwarcia. Nawiązania do wielkiej historii, kultury i sztuki Francji. Jeszcze bardziej, jeszcze większym stopniu. Z takim przesłaniem, absolutnie. To godzinami nie gospodarowano tego. Dopiero na koniec ten balon jakby zapalony przez Marie Pereki, tego chyba koszykarza, prawda? I teraz tak, ten balon dla mnie genialne, genialne uniesienie tego balonu z ogniem olimpijskim, jakże francuskie, to Francuzi wymyślili barony, sport baloniarski i tak dalej, i tak dalej. I to było piękne. Tam były świetne momenty, natomiast były też kiepskie, były dłużyzny siłą rzeczy, żeby rzeczywiście ci sportowcy mogli wyjść z tych okrętów, stateczków czy barek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to wszystko wymaga wielkiej erudycji, taki komentarz, też czasami interpretacji. Pozwólmy żyć komentatorom z tego, że po pierwsze mówią jak jest, co się dzieje. Po drugie próbują tłumaczyć ten świat. Jeden udolnie, drugi mniej udolnie. Jeden ciekawie, drugi kiepsko. No komentator, co może komentator? Może i powinien być świetnie przygotowany, żeby coś takiego skomentować. A jak coś czasami powie kontrowersyjnego, to jest natura komentarza. Czy komentuje Bożydar Iwanow, nie wiem, czy Mateusz Borek, czy Mateusz Święcicki, czy Dariusz Szpakowski. Dariusz Szpakowski też, słuchajcie, no był na Prawdzie Futbolu i opowiadał swoje przejścia z prezesem telewizji publicznej. Szczepański się chyba nazywał wtedy, publicznej, to była komunistyczna telewizja, bo to były lata 70., a on pracował jeszcze w radiu. <laughs> Tamten na łódce na Mazurach usłyszał Studio S13, wynik meczu 0-0, tam nie wiem, Lech Śląsk, czy ktoś tam, Legia z kimś tam, 0-0, do przerwy 0-0 powiedział. No i ten Szczepański oburzony odsunął Dariusza Szpakowskiego. A zobaczcie, dzisiaj jaka legenda, jaka postać rzeczywiście z głosem, z charyzmą, z osobowością, z tym, jak potrafi skomentować ważne, ważne momenty w historii futbolu czy w historii sportu. Co może komentator? Moje przesłanie jest takie. Dajmy żyć komentatorom. Dajmy żyć. Roman Kołtoń.